Cześć wszystkim! Są tu jacyś fani car audio. Ja już tak bardzo nie jestem jak kiedyś. Ale tutaj taka ciekawostka się trafiła, zobaczcie. Wzmacniacz. Można powiedzieć, że może mam łapy większe niż przeciętne. Ale jest coś takiego, że można go złapać tak spokojnie ręką. A oferuje nam sześćset pięćdziesiąt R M S-u przy dwóch ohmach. Nie mam na bardzo, za bardzo czym tego obciążyć. Chcę tylko po prostu sprawdzić, czy on w ogóle działa. E, niedługo będziemy go montowali w, w Oplu. Więc, więc zapraszam, będzie filmik. E, Daniel <laughs> będzie kamerzystą. Ciekawe, czy dzisiaj ogląda ten odcinek. Pozdro mordo. We wtorek normalnie do roboty, chyba że bania, to wiesz, daj znać. To też zrobię banię. <laughs> Po co będę sam siedział. No dobra, szybki szorcik ze sprawności. Dobra, tak wygląda nasz zestaw testowy. Mamy tutaj mm, rezystor wpięty zamiast głośnika. Niestety czteroomowy. Dobra, uruchomię telefon z jakimś generatorem. Wave generator, jest coś takiego, function generator, tone generator. Dobra, wszystko ma dobre oceny. Na potrzeby sprawdzenia w ogóle, że dźwięk jest jakiś, podłączę na początek głośnik, który niby ma sto watów. Wychodzi na to, że nie ma nawet y, trzydziestu, bo kiedyś taki sam spaliłem W S pięćset trójką, czy tam czterdziestu. E, dioda czerwona zaczyna migać. Dobra, regulacja jest dosyć dziwna.
Mam trochę, mam trochę cienkie przewody i tutaj już przy dwudziestu amperach to wszystko siada, więc się poratuję takim kądziołem. sto tysięcy mikro na sześćdziesiąt trzy wolty, oczywiście takiego napięcia nie, nie, broń Boże, nie podepniemy do niego. Dobra, mamy tak, głośnik, działa to. Zasilacz ustawiłem na czternaście i cztery wolta. Kondensator już się naładował, softowo zwiększałem, znaczy zwiększałem delikatnie prąd, więc naładowany jest. Mamy tutaj możliwość dobrego uderzenia. Rezystor jest trochę ciepły, żeby nie było przypału. Wrzucimy do wody rezystor. Co nam jeszcze potrzeba? Strasznie szumi ten wzmacniacz. Nic nie robiąc pobiera aż zero przecinek dziewięć ampera. Trochę sporo. Chociaż czekać, bo ja tu coś może mam. Nie, nic się nie zmienia. Do pełni szczęścia przyda się jeszcze miernik. Głośnik już mogę przebić. Częstotliwość też nam ładnie mierzy. Mamy pobór około dziesięć amper. Rezystor zaczyna już puszczać bąbelki. Czyli teraz mamy, no niestety przekraczamy jego możliwości, bo to wychodziłoby około stu watów. Teraz robimy to na około sto. Już jest dwa ampery. Będzie około dwieście watów. Dobra, wzmacniacz się wyłączył. Tu przewody nam nie wyrobiły. A. No i niestety wszystko jest spoko, ale ciężko go przetestować w takich warunkach. Woda zrobiła się letnia, więc wzmacniacz jest sprawny. Udało mi się z niego wycisnąć tylko dwieście watów, bo nie mam naprawdę zaplecza taktycznego. Mój zasilacz daje tylko trzydzieści amperów, więc bieda w opór. E, totalnie nie do, nie do zastosowań car audio.
A więc taka sytuacja, jak to mówią. Więc trzymajcie ciepło. Kawka. <laughs> No i ten generator, który tutaj mam, jest bardzo fajny. A, mega sprawa. Wzmacniacz. Obok włączony Zodiak. Mega sieje. Praktycznie Dryfex zaraz był z, z tunera i nie da się żadnej stacji złapać, więc jest, jest minus zawsze jakiś. Do zobaczenia.